Numer rapuję, ciągle numer tak rapuję rodzicom naszym, rodzinom naszym bliskim, będę tak rapował różaniec i modlitwa, różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, to będę rapował tak różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem. Będę to, że rap tak rapuję, siema, zawsze będę tak rapował, będę rapował tak całe życie, tak całe życie robię rap, robię rap całego życia, tak rapuję i będę rapował rodzicom naszym, rodzinie, naszym bliskim, będę tak rapował różaniec i modlitwa, różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem. Tak zawsze będę rapował o Piśmie Świętym, o Ewangelii, o, o cytatach z Pisma Świętego, o, o dziesięciu przykazań Bożych. Tak zawsze będę rapował, nawijał. Hip-hop zawsze będzie też, tak będzie o książkach, będzie o literaturze, o poezji, o pięknej poezji, piękno, serce piękno i nuty i rapuję, rapuję, ciągle numer, siema, bity tak stworzone będą, siema, rap o tym wszystkim, gdzie rapuję, ciągle tak zawsze był rap będzie, elo rapuję, tak pierwszego maja było święto pracy, tak drugiego maja było święto naszej, naszej flagi biało-czerwonym kolorze, orzeł biały w złotej koronie. Trzeciego maja, trzeciego maja było święto naszej konstytucji, trzeciego maja o tym wszystkim zawsze będę tak rapował, będę tak rapował o sto siódmej rocznicy odzyskania niepodległości naszej kochanej Polski. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasza kochana Polska odzyskała niepodległość, nasza kochana Polska w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku odzyskała niepodległość naszej kochanej Polski. sto dwadzieścia trzy lata nie było na mapie, po, po stu dwudziestu trzech latach nasza kochana Polska wróciła na mapę. Tak zawsze będę rapował o historii naszej kochanej Polski, o dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, o dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiątej ósmej rocznicy, rocznicy Chrztu Polskiego. Tak, będę zawsze po dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiątej ósmej rocznicy Chrztu Polskiego. Tak, to nasz skarb, to nasz skarb, to nasza tożsamość, to nasze istnienie, tak, tak to my patrioci, nasz patriotyzm, my, my bohaterzy narodowi, my powstańcy i nasze powstanie warszawskie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, cud nad Wisłą, o Bitwie Warszawskiej, o tym wszystkim zawsze będę rapował, tak to my patrioci, nasz patriotyzm, my, my bohaterzy narodowi, my powstańcy i nasze powstanie warszawskie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, cud nad Wisłą, o Bitwie Warszawskiej, o, tysiącleciu koronacji Bolesława Chrobrego, o pięćsetleciu hołdu pruskiego, o tysiącleciu naszej korony polskiej, o tym wszystkim zawsze będę to sto sześćdziesiątej trzeciej rocznicy powstania styczniowego, o osiemdziesiątej pierwszej rocznicy Auschwitz-Birkenau, tyle ludzi poginęło tam. Tak, zawsze będę rapował, będę zawsze rapował będę. To z naszego serca będzie tak rap tworzony, będzie naszego serca życia rap, całe numery. Tutaj są hip-hop i numery, tutaj jest Elder numer zawsze numer się rapuję tutaj. Na skoro to kto rapuje, ciągle rapuje, tak czuję. Nowa nuta rapuje, tworzy rap i będzie więcej. Rapu o wszystkim, nawinę tak numery. Tworzy nowa nuta, tworzy ciągle na bitach, tworzy rap od zawsze tutaj. Siema to rapuje, od zawsze jest rap. I kawałek będzie na nasze flow, gdy rapuję ciągle na bitach. Mamy tak numery, mamy ciągle rap i będzie rap, teksty, rap, hip-hop, rap, zwrotki, rap, wiersze, rap, poezja, rap, literatura, rap na zwrotkach, rap. Tutaj ciągle z bitem tak rapuję, to czuję, od zawsze będę tak rapował, jestem w rapie, jak rap, jak reggae, jak potańczyć, jak disco polo, to nasza muza, jak opera, jak, jak teksty, jak piękne fraszki, tak jak piękne fraszki, jak piękne to numery, to nie ma trem, czuję tak rap i rapuje się jak piękne fraszki, jak, jak piękne fraszki, tak to piękne fraszki, te, co ten wiersz był, tak to był piękny, ten był i będzie piękny track, taki wierszyk, literatura, jak piękne fraszki, jak poezja, jak poeci, poetki, piękne poezji, jak nowa nuta, jak teksty, jak rap, jak muzyka, jak poezja, jak nowa nuta, jak balady, teksty, jak numer z pasją zainteresowania, rap o tym nawinę tutaj, muzyka na bitach, zawsze będzie nowa nuta, rapuję ciągle na numerach, rapuję teksty w hip-hopie, ciągle rapuję nasz hip-hop i muzyka, siema na membranie, to rapuję ciągle na bitach, zawsze był rap, będzie nowa nuta, rapuję ciągle na bitach, był rap, będzie i w hip-hopie na numerach zawsze będzie nasza nuta, gdy muzyka gra od zawsze, gdy numerem, numeru jest, tego bitu się nawija tekstem na naszym rapie, tutaj się nawija, ciągle rapuję, do nuty rapuję, tak jak piękne fraszki, tak jak piękne fraszki Jana Kochanowskiego, ten wiersz, wiersze, nowa nuta, muzyka będzie, tak, nowa nuta, rapuję ciągle tak, nowa nuta będzie, ten rap będzie wiele nowego rapu, gdy rapuję tak numery, tak to numery się na wiersze, piękne numery, jak poezja, jak rapy, zwrotki, jak wokale, ciągle tworzę. Nowa nuta, słuchajcie tego rapu wszędzie, dobra nuta w domu, słuchajcie w szkole na przerwach, w szkole i w wieży, w laptopie, w komórkach, w Wszędzie dobra muza, na bitach to rapuję, dobry rap. Od zawsze to rapuję, od zawsze mamy numer, gdy rapuję ciągle na bitach dobry rap. Z hip-hopem ciągle na muzyce, wokal tutaj gra, wokal ciągle z nową nutą, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze będzie rap. Jak poezja, jak poeci, jak poetki, pięknie wiersze, tomik poezji. Rap, tak jak wiersze, rap jak rapowane teksty. Rapuję, tak to czuję, zawsze będę rapował naszej kochanej Polsce, naszej kochanej ojczyźnie, naszemu kochanemu krajowi. Będę tak rapował, będzie wiele naszego rapu. Gdy rapuję ciągle na bitach, to właśnie się nawija i z tego tracku będzie rap, będzie więcej nowych wokali, nowy numer, gdy rapuję ciągle na muzyce, na wersach tutaj było. Elo, znowu numer, gdy rapuję ciągle na bitach, to jest flow, najlepsze flow tego tracku. Będzie z hip-hopem, to rapuję i kawałek będzie na numerach, gdy rapuję ciągle na bitach. Elo, mamy tak numery, gdy rapuję ciągle na muzyce, rap od zawsze coś rapuje, nawija, hip-hopuje, był rap, będzie na numerach, gdy rapuję teksty na muzyce zawsze było, tutaj jest nowa nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze tak hip-hop z wersem, tutaj na dłuższe numery były, tu rapowe teksty rapowane chyba są rapowane wersje hip-hopowe, to będzie rap, o tym wszystkim będzie rap hip-hop, będzie tutaj są numery, gdy rapuję tu wokale właśnie tak.